Anthony Blunt. Z jednej strony to jeden z najważniejszych historyków sztuki Wielkiej Brytanii w dwudziestym wieku, kurator ogromnej kolekcji dzieł malarskich królowej Elżbiety drugiej i jej ojca. Z drugiej strony członek Cambridge Five, czyli jednej z najniebezpieczniejszych, jak nie najniebezpieczniejszej, siatki szpiegowskiej K G B w zimnowojennej Anglii. Jak do tego doszło, że człowiek spokrewniony z rodziną królewską, autor znakomitych analiz dzieł sztuki, okazał się zdrajcą i rosyjskim szpiegiem? Zapraszam Was do wysłuchania odcinka. Słuchacie Państwo podcastu Po Królewsku. Cześć, nazywam się Anna Orkisz i jestem Waszą przewodniczką po królewskich tematach i dramatach. Na wstępie dziękuję za bardzo miły odbiór poprzednich odcinków podcastu, szczególnie tego o przyszłości monarchii, a także tego o urodzinach. Dziękuję także za nowe recenzje w Apple Podcasts, które są przemiłe i no miło się bardzo czyta tego i motywuje to zdecydowanie do kolejnych nagrań i właśnie takie nagranie dzisiaj Wam prezentuję. Dzisiaj mam gościa specjalnego, Szymona, który był już gościem w dziesiątym odcinku tego podcastu, wtedy w roli podającego mi pytania, a teraz trochę role się zamieniły, dlatego że ja będę pytała Szymona właśnie o temat dzisiejszego podcastu. Szymon jest pasjonatem szpiegowskiego świata, chociaż sam szpiegiem nie jest, a przynajmniej jeszcze nie odkryłam tej jego szpiegowskiej twarzy. Mam nadzieję, że jednak nie szpieguje mnie po domu. Ym, ale wydaje mi się, że gdyby nawet był, to by się nie zdradzał z tym, jak to na szpiega przystało. I chcemy Wam dzisiaj wspólnie dzisiaj opowiedzieć historię o tym, co możecie znać z serialu The Crown z pierwszego odcinka trzeciego sezonu. Sezonu, który otwiera właśnie odcinek pod tytułem Alding, gdzie jednym z głównych wątków jest szpieg w pałacu. Właśnie tytułowy nasz dzisiejszy Anthony Blunt. Jest to historia, która wstrząsnęła ówczesnym światem i brytyjską opinią publiczną. Historię Cambridge Five, w skład, w której właśnie wchodził wspomniany Anthony Blunt. Także już oddaję zaraz głos Szymonowi. Cześć Szymon, dzień dobry.
Cześć, witam serdecznie.
No dobra, no to na początek, czy możesz nas wprowadzić do świata sowieckich szpiegów? Powiedz nam, czym była właściwie siatka szpiegowska z Cambridge i przede wszystkim, jak to na ten podcast przystało, jaki jest jej związek, a raczej mam nadzieję już był, z brytyjską rodziną królewską.
Pewnie, chociaż jak powiedziałaś, to nie jestem szpiegiem, więc o tej historii dowiedziałem się po raz pierwszy ze wspomnianego The Crown, a potem doczytywałem materiały ogólnodostępne w sieci.
Więc to, co powiem, nie jest wyczytane z żadnych tajnych akt M I pięć, M I sześć, a jest naprawdę o czym opowiadać. I jeszcze zanim zacznę, powiem, że do dziś e, historycy się spierają, jak doszło do tak ogromnej kompromitacji nie tylko królowej Elżbiety drugiej, kompromitacji bezpieczeństwa oczywiście, jej rodziny, ale co ważniejsze, zwyczajnie bezpieczeństwa narodowego Wielkiej Brytanii w okresie przed, podczas i po drugiej wojnie światowej, więc w czasach historycznie no niezwykle ważnych. Ale wracając teraz do twojego pytania, czyli czym była siatka szpiegowska z Cambridge, czyli Cambridge Five, to była grupa pięciu, pięciu osób z wyższych brytyjskich sfer, która została zwerbowana przez radziecki wywiad, wtedy jeszcze w latach trzydziestych e, przez N K W D, a od lat pięćdziesiątych K G B na uniwersytecie w Cambridge, stąd też nazwa. Członkowie pracowali dla wywiadu radzieckiego od początku drugiej wojny światowej do początku lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku. Należało do niej pięć osób: Kim Philby, Donald MacLean, Guy Burgess, wspomniany wcześniej Anthony Blunt i ostatnia osoba z siatki, czyli John Cairncross. Cała historia tej e, szpiegowskiej siatki rzuciła bardzo długi cień na brytyjskie służby specjalne, bardzo mocno podkopując ich autorytet w oczach na przykład Amerykanów, którzy, jak wiemy, współpracowali z Brytyjczykami w ramach wspólnego zwalczania komunizm, komunistów, komunizmu, komunistów. Jeden z członków, Sir Anthony Blunt, w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego pełnił funkcję kustosza obrazów Elżbiety drugiej, ciągle współpracując z K G B. Historia piątki jest naprawdę bardzo ciekawa. Ich życiorysy, motywacje, wpływy rodziny stworzyły naprawdę no, piątkę wybitnych agentów wywiadu, którzy no, zdradzili, jakby na to nie patrzeć, swój kraj i e, raportowali wszystkie ważne dokumenty do sztabu K G B w Moskwie. Powiedziałbym, że każdy z nich tak naprawdę zasługuje na osobny odcinek podcastu.
Ale jest to nie podcast o szpiegach, tylko podcast o brytyjskiej, ale nie tylko, ale o rodzinach królewskich, także dzisiaj zajmiemy się tylko tą sprawą. Ale jeżeli chcielibyście doczytać więcej na temat szpiegów, to na samym końcu polecimy Wam książkę, która Wam pomoże tę historię odkryć. No dobra, czyli mówisz, że brytyjscy arystokraci, czy ludzie z arystokratycznych środowisk zostali rosyjskimi szpiegami. Jak do tego doszło? Jak mówi znana polska piosenka, bo ja nie wiem. E, może chcę zapytać po prostu o to, jak zostać rosyjskim szpiegiem.
Tutaj to, o co pytasz, czyli jak zostali zwerbowani, bo używamy takiego sformułowania, że zostali zwerbowani przez służby zagraniczne do tego, żeby dla nich pracować. Więc jak, jak do tego doszło? Cóż, no tutaj musimy zacząć od małego rysu historycznego, od początku. Musimy troszkę bliżej przyjrzeć się latom trzydziestym dwudziestego wieku i nastrojom, jakie wtedy panowały. Nie chciałbym tutaj z historii szpiegowskiej robić analizy historycznej, ale zrozumienie lat trzydziestych jest naprawdę kluczowe, dlaczego brytyjscy arystokraci dali się zwerbować do K G, do K G B, bo to właśnie wtedy wspomniana piątka zamieniła się w komunistów. Więc jeżeli chodzi o rys lat trzydziestych, to w tych czasach doszło do jednego z największych kryzysów gospodarczych w historii kapitalizmu, czyli do wielkiego kryzysu na przełomie lat dwudziestych i trzydziestych dwudziestego wieku. I mówię o tym dlatego, że dla wielu osób była to oznaka słabości kapitalizmu. Wiele ludzi w tamtych czasach uznało, że kapitalizm jest gorszym ustrojem niż komunizm. Dodatkowo jeszcze nie było to takie jasne, jak jest jasne dzisiaj, że Związek Radziecki masowo więził, terroryzował i głodził swoich obywateli, co jest bardzo dobrze pokazane w filmie Obywatel Jones. Powiedziałbym, że Związek Radziecki miał świetny P R i podczas gdy kraje Zachodu, liberalne demokracje zmagały się z wielkim kryzysem, w Związku Radzieckim wręcz przeciwnie, k-, kraj odnotowywał ogromny wzrost gospodarczy, więc bardzo dużo ludzi uwierzyło w bajkę o, o komunizmie, uwierzyło w to, że jakby this is the way, a nie, um, a nie kapitalizm. Dodatkowo kolejnym powodem jest fakt, że w latach trzydziestych w U K panowała polityka ustępstw Neville'a Chamberlaina wobec rosnących ambicji nazistowskich Niemiec, co dla wielu Brytyjczyków było niedopuszczalne. I właśnie w tych warunkach nasi milusińscy zostali najpierw dostrzeżeni na uniwersytecie przez organizacje sympatyzujące z komunizmem, a następnie potem zostali zrekrutowani do K G B. Więc możemy to podsumować w taki sposób, że młodzi studenci uwierzyli w trochę o, uwierzyli trochę w bajkę o komunizmie, dodatkowo chcieli no, przeciwstawić się temu złu płynącemu właśnie z nazistowskich Niemiec.
Dobra, więc jak znamy tło historyczne i panujące w niektórych kręgach nastroje, to chciałabym teraz poznać, jakie były personalne motywacje Anthony'ego Blunta, no i jak udało się go K G B zwerbować.
Do zrozumienia motywacji muszę przybliżyć trochę, kim był nasz królewski szpieg. Otóż y, urodzony w tysiąc dziewięćset siódmym roku, Blunt do piętnastego roku życia mieszkał w Paryżu.
Przed osiemnastym rokiem życia zmarł jego ojciec, co też bardzo go zbliżyło z matką. Tutaj ten wątek matki w jego historii jest dosyć ważny, dlatego że matka była daleko spokrewniona z królową matką, czyli matką królowej Elżbiety drugiej. Blunt był naprawdę, powiedziałbym, z topowej rodziny arystokratycznej. Blunt był molem książkowym, był estetą, interesował się sztuką, w szczególności malarstwem i w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym, z tego co pamiętam, dostał stypendium na Trinity College w Cambridge, gdzie studiował matematykę, a następnie potem zmienił kierunek na lingwistykę. I teraz, jeżeli chodzi o jego rekrutację, czy też werbunek do służb specjalnych, jak to się odbyło? W przypadku Anthony'ego Blunta zwerbował go Guy Burgess, czyli głowa siatki szpiegowskiej, najpierw do grupy antyfaszystowskich aktywistów, ale i wtedy Blunt nie był w stu procentach przekonany co do marksizmu. Guy, sam będąc miłośnikiem sztuki, przekonywał Anthony'ego argumentem bardzo modnym w ówczesnych lewicowych środowiskach, że sztuka w społeczeństwach burżuazyjnych jest skazana na zagładę, ponieważ burżuje nie inwestują w sztukę. Mogą założyć na przykład prywatną kolekcję, niewiele osób będzie mogło dostąpić zaszczytu jej oglądania. Jedynie państwa takie jak Związek Radziecki mogą być prawdziwymi mecenasami sztuki w dwudziestym wieku. Tak więc to była jego główna motywacja do tego, żeby zostać, w, zostać zwerbowany do, do K G B, więc dbałość o sztukę, powiedzmy.
Z tego co wiem, po studiach Blunt został pracownikiem dydaktycznym na Cambridge, na uniwersytecie, na którym studiował i rozumiem, że wtedy już działał jako szpieg.
Tak, dokładnie. Teraz też możemy sobie postawi-, postawić bardzo ciekawe pytanie, po co K G B szpiedzy na Cambridge? Otóż musimy pamiętać, że ta uczelnia wyższa szkoli przyszłe elity brytyjskie. Absolwenci Cambridge dostają pracę w ministerstwach dyplomacji, czy zostają później właśnie premier, powiedzmy premierami, tak? Było to bardzo właśnie na rękę Sowietom rekrutować właśnie tam podatnych na młodzieńcze ideały arystokratów, którzy wierzyli w opowieść o cudownym sielankowym Związku Republik Radzieckich, które, jak się potem okazało, no nie takim wspaniałym. I nie chciałbym też wchodzić tutaj w szczegóły każdego z piątki w Cambridge, ale jak już pytałaś o motywację, to warto też tutaj zrobić krótką wstawkę o Johnie Cairncrossie, czyli o ostatnim, piątym członku siatki szpiegowskiej, ponieważ jako pracownik Cambridge Anthony Blunt zwerbował kilku studentów skłaniających się ku marksizmowi. Był w kimś, no, powiedzmy, łowcy talentów, a wiele studentów w tamtych czasach chciało się przyłączyć do walki z faszyzmem.
I tutaj jako argument werbujący używali tego, że jest to praca dla szlachetnego celu, czyli przeciwstawienie się Hitlerowi czy Mussoliniemu, tak? A nie, że to była praca dla wrogiego wywiadu. Ale to jeszcze wróćmy na chwilkę do Johna Cairncrossa, czyli ostatniego z siatki. John był jednym ze studentem, studentów Blunta na Wydziale Literatury Francuskiej. Cairncross jednak nie pasował do reszty, ani do piątki, ani do, do studentów na Cambridge w ogóle, dlatego że Cairncross jako jedyny z siatki szpiegowskiej nie pochodził z arystokracji, ale z niższych sfer, tak? Więc w związku z tym studenci bardzo często okazywali mu pogardę i, i wrogość. Jednak Cairncross kontynuował naukę i pokonywał uprzywilejowanych rywali z Oxfordu i Cambridge, którzy mieli liczne koneksje i nie bali się ich użyć. Bolała go ta niesprawiedliwość i na przykład dla Cairncrossa główną motywacją do tego, żeby dołączyć do K G B, była właśnie ta równość, którą e, proklamowali e, komuniści i niezależnie od twojego pochodzenia mogłeś zajść daleko. Więc podsumowując temat rekrutacji, czy może powodu, dla którego zdradzasz swój kraj? Dla Blunta była to sztuka, dla Cairncrossa była to walka o równość klas. Kiedy o tym myślę, w pewnym sensie uważam, że wiele z nas na ich miejscu w latach trzydziestych mogło podjąć w sumie podobne decyzje, tak? Dlatego, że nie było to jasne, że Związek Radziecki jest potworem, który tak naprawdę morduje masowo swoich obywateli, a odpowiedź, odpowiedź krajów liberalnych takich jak Wielka Brytania czy Francja na wyzwania dotyczące faszyzmu we Włoszech i Niemczech po prostu była niesatysfakcjonująca.
No dobrze, ale po latach trzydziestych przyszły lata czterdzieste z drugą wojną światową. Jak Blunt włączył się wtedy w szpiegowanie, pracując jako wykładowca na Cambridge?
Tutaj też mógłbym podać kilka przykładów, jak wyglądała praca agentów K G B, bo też nie zapominam, że to jest podcast o rodzinach królewskich, a nie o szpiegach, ale monarchia musi jeszcze chwilkę zaczekać, bo Blunt zaczął pracować w Buck- dla Buckingham Palace e, dopiero po wojnie. I tutaj chwilka na temat wywiadu brytyjskiego, że sytuacja w Europie robiła się gorąca, mieliśmy pakt o nieagresji pomiędzy Niemcami a Sowietami, aneksję Austrii i Czech, więc Blunt zostawił pracę akademika, zaciągnął się do wojska i włączył w działalność szpiegowską przez dołączenie do M I pięć. M I pięć, czyli brytyjskie służby specjalne, brytyjskie służby bezpieczeństwa może bardziej, odpowiedzialne za ochronę kraju przed, uwaga, uwaga, penetracją obcych służb wywiadowczych. E, wszystko to odbyło się przez znajomość z Wiktorem Rothschildem, czyli naprawdę to tylko świadczy o tym, jak wysokie on miał koneksje, z jak wysokiej rodziny pochodził, który przedstawił go Guyowi Liddellowi, czyli zastępcy dyrektora brytyjskiego kontrwywiadu.
Liddell natomiast znalazł naszemu przyszłemu kustoszowi sztuki miejsce w M I pięć, a tym samym, e, zrealizował część misji wyznaczonej mu do, przez K G B, czyli przeniknięcie do brytyjskich służb specjalnych.
Czyli został takim radzieckim kretem w M I pięć.
Tak, tak. I tutaj też możemy porozmawiać chwilkę, czym zajmują się szpiedzy w M I pięć i w jaki sposób Blunt przekazywał informacje swoim kontaktom w K G B.
No dobra, więc jak to się odbywało?
No to zacznijmy od też takich podstaw. Od jego pier-, zacznijmy może od jego pierwszej misji. W M I pięć pierwszą, pierwsze zadanie, pierwszą misją, jaką, jakie służby mu dały, było sprawdzenie, w jaki sposób służby bezpieczeństwa radzą sobie z śledzeniem osób, a następnie zaproponować metody, jakie można było, jakie można byłoby wdrożyć, żeby udoskonalić ten proces. Anthony świetnie się z tego wywiązał, napisał raport, który wyłuszczył największe słabości zespołów i zaproponował środki zaradcze. Oczywiście potem przekazał kopię swojego raportu opiekunowi z K G B, którzy znając te procedury nie dawali się śledzić i sami wiedzieli, kiedy są śledzeni. To był początek, potem bardziej ekscytujące zadanie. Zaproponowano mu na przykład analizę pozyskiwanych od schwytanych szpiegów niemieckich, schwytanych w Wielkiej Brytanii, w Afryce czy na Bliskim Wschodzie, analizę informacji. Tutaj też jego artystyczna intuicja połączona z matematycznym zdyscyplinowaniem, powiedziałbym, przyniosła nadzwyczajne rezultaty. I ostatni przykład, zanim przejdę do bardziej królewskich tematów, było przeglądanie korespondencji dyplomatycznej rządów na uchodźstwie. Agenci Blunta przechwytywali przesyłki, zanosili je do specjalistów, którzy je otwierali, nie pozostawiając przy tym żadnych śladów. Natomiast materiał wyjmowano, fotografowano i wkładano z powrotem do toreb. E, oczywiście kopie trafiały potem na biurko K G B, e, które mogło wyczytywać różne ciekawe informacje.
Czyli Blunt, robiąc jedno zadanie, pracował tak naprawdę dla, powiedzmy, dwóch pracodawców lub zdecydowanie dla dwóch wywiadów. No dobra, a co było w tych dokumentach, które oni przechwycali, tych dyplomatycznych zrządów na uchodźstwie?
No tak, e, no tak, możemy powiedzieć, że Blunt był podwójnym agentem, zanim zaczął pracować w Buckingham Palace. Pracował właśnie w M I pięć i był podwójnym agentem w K G B. A odnośnie dokumentów, no bardzo dużo ciekawych rzeczy. Plotki, opisy stanowisk emigracyjnych, dane dotyczące ruchów oporu, przygotowania, jakie kraje uczyniły do wyzwolenia się spod niemieckiej okupacji. I tutaj ciekawostka, właśnie od Blunta Rosjanie dowiedzieli się, jakie plany ma rząd polski na uchodźstwie i na jakie ustępstwa będzie chciał, będzie chciał iść. Zresztą tych wątków polskich jest jeszcze parę, ale myślę, że na razie to nie ma sensu w to wchodzić.
To jest w ogóle wszystko niesamowite i zupełnie nierealne, mi się wydaje, że to wszystko się tak łączy. Czyli podczas wojny Blunt pracował w M I pięć jako radziecki szpieg, ale z czasem, jak już wcześniej z- zaczęliśmy mówić, zaczął pracę na dworze, najpierw u ojca Elżbiety, a potem u Elżbiety.
Przed i podczas drugiej świato- wojny światowej służby specjalne potrzebowały dosłownie każdego. Praca w kontrwywiadzie miała dla niego bardziej, powiedziałbym, charakter tymczasowy. Musimy pamiętać o tym, że Anthony Blunt skończył Cambridge, miał wyższe wykształcenie, był ekspertem w dziedzinie sztuki i intelektualistą. Nie był pierwszym, lepszym agentem wywiadu, ale cenionym historykiem sztuki, którego pracę no, ceniono tak naprawdę na całym świecie. To jest, to była elita narodu. Więc kiedy wojna się skończyła, Blunt, tak jak wiele innych mu podobnych, został zwolniony z pełnienia obowiązków M I pięć i otrzymał posadę rzeczoznawcy królewskich obrazów, która zresztą bardzo mu odpowiadała. I tutaj może też parę słów o pracy dla właśnie Buckingham Palace. Teraz trochę o tym, czym zajmuje się taki rzeczoznawca obrazów w rodzinie królewskiej. Więc od początku, historycznie, Karol pierwszy Stuart stworzył to stanowisko w tysiąc sześćset dwudziestym piątym roku i zadanie piastującego ten urząd polegało na sprawowaniu pieczy nad królewskimi obrazami i doradzaniu monarsze przy zakupie dzieł sztuki. Na marginesie, w tym miejscu też poznajemy Blunta we wspomnianym wcześniej odcinku otwierającym trzeci sezon The Crown. Ale wracając do Blunta. Miał on wtedy zaledwie trzydzieści sześć lat i trakto-, i traktował to jako ukar-, ukoronowanie swojej kariery naukowej. E, skontaktował się z K G B, która przekazała mu, że nie ma zastrzeżeń do jego rezygnacji w służbie M I pięć. No i tutaj historycy trochę się spierają, jaki był cel tego, żeby umieścić w ogóle Blunta w Buckingham Palace, no bo musieli go wyciągnąć z M I pięć, no ale teoria jest taka, że celem Moskwy była po prostu infiltracja pałacu Buckingham. Anthony przyjaźnił się z Jerzym szóstym, ojcem Elżbiety, i często się z nim spotykał. Odwiedzali razem galerię i dyskutowali o sztuce. To on tłumaczył Elżbiecie dru-, drugiej zawiłe procedury związane z wystawianiem obrazów, analizował prawo dotyczące dzieł sztuki i po prostu doradzał w tej dziedzinie. Tutaj też jest taki ciekawy wątek, bo Blunt za propagowanie brytyjskiej kultury i pracę monarchy dostał nawet tytuł szlachecki, a <laughs> też w jego karierze szpiegowskiej dostarczył ponad półtora tysiąca dokumentów K G B, narażając przy tym bezpieczeństwo Wielkiej Brytanii czy, czy monarchii.
No dobra, ale myślę, że to nie mogło trwać wiecznie. To jego takie ukrywanie się i że nikt nie wiedział, że jest szpiegiem.
Bo jednak ta siatka z Cambridge, no i zresztą jak wiemy z The Crown, w końcu wpadła.
Tak, dokładnie wpadli, chociaż tutaj już pominę zawiłości historyczne, jak po kolei wpadali kolejni agenci z siatki. W każdym razie Blunt przyznał się do winy w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku i tak jak w serialu dowiedziała się o tym królowa i jej najbliższe otoczenie. Dostał immunitet w zamian za współpracę i zapewnienie, że nie zostanie pozbawiony tytułów. Zapadła też wtedy decyzja, żeby zbrodnię trzymać w tajemnicy ze względu na po prostu przerażającą skalę kompromitacji, a musimy pamiętać, że to był rok sześćdziesiąty czwarty, okres zimnej wojny, kiedy to społeczeństwo no, musiało wierzyć w to, że jest efektywnie ochraniane przed Rosjanami. Niestety skandal został zaakceptowany i zakopany. Blunt pracował w pałacu i nawet okazyjnie wykładał na różnych uniwersytetach. Sama Elżbieta druga, wiedząc o tym, że był agentem K G B, pogratulowała mu kariery w siedemdziesiątym drugim, kiedy przechodził na emeryturę. W dużym skrócie jego spokojna emerytura nie trwała długo, bo do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku, kiedy to nowa premier Wielkiej Brytanii, Margaret Thatcher, dowiedziała się o jego przeszłości i szybko kazała go pozbawić tytułów szlacheckich. W Wielkiej Brytanii wybuchł ogromny skandal, który skompromitował M I pięć i ludzi odpowiedzialnych za bezpieczeństwo królowej, do której dopuszczono no, jednego z najniebezpieczniejszych ludzi w Wielkiej Brytanii.
To jest absolutnie niesamowita historia, ale to na pewno tylko taki wierzchołek góry lodowej w historii związanej z siatką szpiegowską z Cambridge, prawda?
Tutaj można mówić i mówić. Musimy pamiętać, że nie tylko Blunt, ale i jego czterech kolegów szpiegowali. Zostali oni zresztą uznani przez historyków za jednych z najefektywniejszych i najgroźniejszych szpiegów w historii. Inne zwi-, wątki związane z tymi szpiegami to na przykład wykradzenie danych dotyczących konstrukcji bomby atomowej, tak zwani szpiedzy atomowi, śmierć generała Sikorskiego, łamanie kodów Enigmy, dostarczanie danych wywiadowczych do nowego sojuszu wojskowego NATO, Cairncross, czyli ostatni z siatki, o którym troszkę wspomnieliśmy, podał na przykład Sowietom dokładne rozmieszczenie baz wojskowych, budżety, jakie te państwa przeznaczają na ten sojusz. Naprawdę można mnożyć i mnożyć. Historia piątki z Cambridge jest do dziś e, uważana za jedną z największych, z jednej strony kompromitacji brytyjskich służb specjalnych, ale z drugiej strony za jedną z największych sukcesów w historii e, służb wywiadowczych, oczywiście patrząc z perspektywy Rosjan, ponieważ nigdy wcześniej w historii nie doszło do postawienia swoich agentów wywiadu tak wysoko w strukturach państwowych. No, Blunt tak naprawdę szpiegował, mieszkał w pałacu Buckingham, miał dostęp bezpośredni do królowej, do jej rodziny.
Ludzie mu ufali, no to była naprawdę, to nie był tylko, to nie była tylko relacja służbowa, ale była to relacja też personalna.
To brzmi naprawdę strasznie. Tak sobie wyobrażam, że taki agent w sumie, gdyby mu wydano polecenie, to nawet mógłby na przykład się podkraść i coś komuś zrobić. No ale to jakieś tam moje um, dziwne wynurzenia, głównie oparte na filmach z Jamesem Bondem. Tutaj jednak mamy zupełnie inny kaliber, no i przede wszystkim prawdziwe wydarzenia. Na koniec wspomniałam jeszcze wcześniej, że polecimy jedną pozycję książkową dla tych, którzy chcieliby się dokształcić w tym temacie.
Sam korzystałem z książki Juriego Modina, Moja piątka z Cambridge. Yuri był właśnie agentem prowadzącym całą piątkę, opisuje tutaj wszystko dokładnie, jak to działa, więc zachęcam do przeczytania książki, jak i również pogrzebania w sieci, no bo jest, ponieważ jest to naprawdę no, niezwykła historia szpiegowska na skalę światową.
Pewnie. A jeszcze mówiłeś mi przed nagraniem, że w internecie jest masa zdjęć Anthony'ego Blunta na przykład z królową. Także możecie sobie zobaczyć tych dwoje po prostu na jednym zdjęciu. Bardzo Ci dziękuję, Szymon, za rozmowę i za to, że przygotowałeś nam taką porcję naprawdę przeciekawej historii szpiegowskiej z rodziną królewską w tle. Ja jeszcze tak szybko tutaj sprawdziłam podczas naszego nagrania, jeżeli interesują Was kolejne losy Anthony'ego Blunta, że Anthony Blunt zmarł w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku, czyli zaledwie kilka lat po tym publicznym odkryciu i po odebraniu mu przez Margaret Thatcher tytułu szlacheckiego. Jeszcze raz Ci, Szymon, dziękuję za rozmowę
Dziękuję wszystkim.
i zapraszamy Was do słuchania kolejnych odcinków podcastu Po Królewsku. Jak zwykle możecie zaobserwować podcast, dodać recenzję, przesłać jakiejś osobie, której może troszkę interesują tematy królewskie albo szpiegowskie w tym wypadku. No i jeżeli macie ochotę się ze mną skontaktować, to jak zawsze na Instagramie Po Królewsku. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!